Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. 3 sierpnia 1924 roku w Bazylice Katedralnej we Wrocławiu odbyły się święcenia kapłańskie. Były to święcenia jednak dosyć nietypowe. Przede wszystkim dlatego, że przyjmował je tylko jeden kandydat. Ów kandydat był bardzo słabego zdrowia. Po długiej, ciężkiej chorobie, po pobycie w szpitalu, pod znakiem zapytania stało w ogóle to, czy do tych święceń powinien zostać dopuszczony. Zakrystianin, widząc przede mszą tak słabiutkiego fizycznie kandydata, miał powiedzieć: no panie, z takim zdrowiem to raczej na cmentarz trzeba się szykować, a nie do święceń.
Sam kapłan wspomina, że w czasie liturgii święceń, gdy leżał na posadzce podczas litanii do Wszystkich Świętych, największym jego zmartwieniem było to, czy o własnych siłach da radę podnieść się z posadzki. Tak był osłabiony. Biskup, który miał mu tych święceń udzielić, powiedział, że warto wyświęcić go na księdza, chociażby po to, aby w swoim życiu mógł odprawić jedną mszę świętą. W ten oto sposób 3 sierpnia 24 roku ów kandydat przyjął święcenia kapłańskie. Odprawił swoją pierwszą mszę świętą. Następnego dnia odprawił drugą, później trzecią, czwartą i kolejną. Co więcej, kilkanaście lat później został nawet biskupem, a później kardynałem. A dzisiaj błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, bo to właśnie on był tym kandydatem do święceń, nie rokującym żadnej nadziei, nazywamy w Polsce prymasem tysiąclecia. Pan Bóg potrafi zaskakiwać, gdy kogoś powołuje. I to nie jest tak, że Pan Bóg powołuje nadzwyczajnie zdrowych, pobożnych czy mistyków, ale uzdalnia tych, których powołał. Razem z klerykiem Andrzejem przyjechaliśmy dzisiaj do Was z seminarium duchownego. Prosić nie tylko o ofiary materialne, ale przede wszystkim o Waszą modlitwę w intencji powołań, bo sprawa staje się coraz bardziej poważna. Jeszcze 15 lat temu, gdy ja wstępowałem do seminarium, było nas około 135. Dzisiaj w seminarium jest 39 chłopaków. 15 lat temu, gdy ja zaczynałem swój pobyt w seminarium, na pierwszym roku było nas 34. Dzisiaj na pierwszym roku jest 9. Smutne jest to i jest to znak czasów, że spośród tych 9, którzy w tym roku zgłosili się do seminarium, nie zgłosił się nikt z Lublina. Z miasta, która ma 340 tysięcy mieszkańców, w tym roku do seminarium nie zgłosił się nikt. Ani jeden.
Czy jest tak, że Pan Bóg przestaje powoływać? A może jest tak, jak mówi Pismo Święte, że troski doczesne, ułuda bogactwa, wszystkie sprawy, którymi tutaj się zajmujemy, tak mocno zagłuszają to powołanie, że ten głos zostaje niezrozumiany. Pobyt w seminarium duchownym trwa 6 lat. Jest to czas nauki filozofii, teologii, studium Pisma Świętego, dogmatów, historii Kościoła, sakramentologii. Jest to 6 lat zarówno fizycznej pracy, nauki, jak i wspólnego spędzania wolnego czasu. 6 lat rozeznawania, czy rzeczywiście ten głos powołania, który słyszę, jest prawdziwy, czy rzeczywiście chcę w swoim życiu pójść drogą kapłaństwa. A nie jest to droga dzisiaj łatwa. Doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że jak ktoś zechce, to zawsze znajdzie powód, żeby księdza skrytykować. Nawet najbardziej pobożnego księdza można zawsze skrytykować. Czytałem gdzieś w jednym felietonie, że jeśli ksiądz jest dobroduszny, często się uśmiecha, to ludzie bardzo szybko powiedzą, że jest jakiś dziecinny i niedojrzały. A jeżeli ksiądz bywa poważny, zamyślony, to ludzie zaczną go uważać za wiecznie niezadowolonego i naburmuszonego. Jeśli ksiądz jest przystojny, to ludzie zaczną plotkować, że za bardzo dba o swój wygląd. A jeśli jest po prostu brzydki, trochę niechlujny, to bardzo szybko można powiedzieć, że żadna go nie chciała, no to księdzem został. Jeśli ksiądz jest otyły, to ludzie podsumują złośliwie, no takiemu to nic nie brakuje. A jeśli ksiądz jest chudy, chociaż trochę zaniedbany, to powiedzą, że jest fajtłapą, niedbającym o swój wygląd. Jeśli ksiądz mówi długie kazania, to jest nudny i powtarza się. A jeśli mówi krótkie, no to znaczy, że się nie przygotował. Jeśli ksiądz odwiedza swoich parafian, no to wtyka nos w nie swoje sprawy. A jeśli stale przebywa na plebanii, no to nie interesują go problemy jego parafian. Jeśli ksiądz spowiada zbyt długo, to męczy ludzi przy konfesjonale. A jeśli spowiada zbyt szybko, to robi to niechlujnie i być może nie ma powołania.
Jeśli ksiądz w kościele prosi o ofiary na budowę czy remont kościoła, to mówi cały czas o pieniądzach. A jeśli nic nie robi, no to jest kiepskim gospodarzem. Jeśli ksiądz jest młody, no to wówczas nie ma doświadczenia. I co on może wiedzieć o prawdziwym życiu? A jeśli jest stary, to jest nie dzisiejszy i nie zna realiów współczesnego świata. Jeśli ktoś zechce, zawsze znajdzie powód, żeby każdego księdza bez wyjątku skrytykować. Ale jeśli ktoś z was, być może dzisiaj, stojący gdzieś pod chórem, siedzących gdzieś w tych ławach, słyszy gdzieś po cichu głos powołania do życia kapłańskiego, do życia w zakonie, to może być pewny, że nieważne, co mu przyszłość przyniesie, nieważne, co w przyszłości ludzie będą o nim mówić, jeśli masz powołanie, starasz się nad nim pracować, to będziesz szczęśliwym księdzem. Spora część osób wstępujących do seminarium duchownego mówi: proszę księdza, gdybym nie spróbował, to bym wypominał sobie do końca życia, że chociaż nie spróbowałem. Spora część chłopaków wstępujących do seminarium w międzyczasie rezygnuje, odchodzi, rozeznają, że to nie jest ich droga. Ale mówią później, że gdybym nie spróbował, gdybym się nie odważył, to bym tej decyzji żałował do końca życia. W dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy o weselu w Kanie Galilejskiej. Nasz arcybiskup powtarza często, że małżeństwo pomiędzy kobietą a mężczyzną jest niczym równanie z dwoma niewiadomymi. Natomiast sakrament kapłaństwa to równanie z jedną niewiadomą, bo Pan Bóg jest zawsze stały, zawsze taki sam. I w tej dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy też słowa Maryi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Są to ostatnie słowa Matki Bożej zapisane na kartach Ewangelii. Maryja pojawia się wielokrotnie na kartach Pisma Świętego. Jest przy Jezusie, gdy On czyni cuda, w czasie drogi krzyżowej, jest obecna pod krzyżem, po zmartwychwstaniu, w czasie zesłania Ducha Świętego. Ale te słowa z dzisiejszej Ewangelii są ostatnimi słowami Maryi zapisanymi na kartach Pisma Świętego. Są więc niczym jej testament, ostatnia wola. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
I co by nam dzisiaj Pan Jezus powiedział w tych trudnych czasach, gdy ilość osób pragnących służyć Mu jako kapłani tak radykalnie się zmniejsza? Być może powiedziałby nam, tym, którzy są starsi, żebyśmy się naprawdę modlili o nowe święte powołania. Po każdej mszy świętej kleryk Andrzej będzie stał przy wyjściu z kościoła i rozdawał takie specjalne kartki z modlitwą o powołania, żeby się nie okazało, że za 20-30 lat nasze lubelskie seminarium będzie niemalże puste. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Te słowa są skierowane także do was, młodzi, którzy gdzieś tam pod chórem być może stoicie i rozmyślacie, co zrobić w waszym życiu. I być może gdzieś w głębi serca, czy gdzieś w głębi sumienia jakiś cichy głos powołania się rozlega. Żebyście mieli odwagę, warto spróbować, nie lękać się. Pójdź za głosem powołania, jeśli je słyszę. Bo jeśli Pan Bóg mnie rzeczywiście powołuje, chce, żebym Mu służył jako kapłan, osoba zakonna, to nieważne, co nas w przyszłości spotka. Będziemy zawsze szczęśliwymi ludźmi. Amen.